Na scenę. Poprosimy o wręczenie nagród dla poszczególnych kół. Pana wójta Janigę proszę, zapraszam. Starostę, wicestarostę, wszystkie państwa z komisji
Słabo słychać, słabo słychać też.
i cała komisja.
Słabo słychać, słabo słychać.
Zastanawialiśmy się, czy śpiewać z panem marszałkiem, ale chyba Ania będzie śpiewać.
Nie, nie będzie sama śpiewać. Zapraszamy pana marszałka. Prosimy o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo Pani Przewodnicząca, Panie Starosto, Panie Wójcie, no i wielce szanowna komisja i Państwo jako uczestnicy tego ważnego wydarzenia z punktu widzenia tej kultury, tego dziedzictwa wielkiego, jakie wiąże się właśnie z tą historią towarzyszącą temu wydarzeniu. Bardzo się cieszę, że mogę po raz pierwszy być tutaj w Dzwonowej jako marszałek i od razu na takim wspaniałym oczywiście wydarzeniu. No i mogę powiedzieć, że cztery razy mnie tu nie było i jest czego żałować, proszę Państwa, bo naprawdę i ta gościnność, i to wszystko przygotowanie bardzo perfekcyjne. Jak patrzę na taką aktywność właśnie jakichś społeczności lokalnych, to myślę, że dzięki tym społecznościom no, my zachowamy tą kulturę, to dziedzictwo i będziemy się rozwijać tak normalnie po Bożemu, nie będziemy skręcać w różne głupie i, że tak powiem, nie wiadomo jakie sprawy, ale żeby to wszystko się spełniło, to potrzebujemy właśnie takich wydarzeń, a przede wszystkim takich aktywnych ludzi, jak koło gospodyń Dzwonowej, pani przewodnicząca, która naprawdę tutaj o wszystko dba. Ja powiem szczerze, że sobie tak różnie wyobrażałem, jak tu będzie, ale moje wyobrażenie po prostu zostało no, bardzo pozytywnie zmienione na więcej, albo lepiej, albo jeszcze naj, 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 naj kilka razy. Także bardzo serdecznie dziękujemy. Ja myślę, że tutaj pan starosta i pan wójt, jak mają takie aktywne mieszkanki, takich aktywnych mieszkańców, takie wydarzenia, tak kultywujące piękno naszego Podkarpacia, no to mogą być tylko zadowoleni. I my oczywiście jako samorządowcy za to dziękujemy, bo my mamy właśnie obowiązek pilnować takich wydarzeń, a jak państwo takie wydarzenia robią, no to my wspieramy je bardzo chętnie, prawda? Jest, jest nam łatwiej, jest nam wszystkim samorządowcom oczywiście lepiej te swoje funkcje wypełniać. Także pani przewodnicząca Koło Gospodyń i mieszkańcy Dzwonowej pomagają, marszałkowi pomagają, staroście pomagają, wójtowi, za to bardzo serdecznie dziękujemy. No i myślę, że tak jak pan starosta Piotr Chęciek, zapraszając mnie, zachęcając do tego wydarzenia, też opowiadał o tym, to też spowodowało, że On tym zachwycony, on tym zadowolony, on też wspiera to wydarzenie, to postanowiłem, że dzisiaj tu do Państwa przyjadę. Naprawdę bardzo się cieszę, bardzo dziękuję i oczywiście dziękuję za to, gratuluję tego wydarzenia. No i teraz będziemy nagradzać tych, którzy najlepiej się oczywiście tu dzisiaj spisali na konkurs.
Dzień dobry, proszę Państwa.
Dziękuję panu marszałkowi.
Witam serdecznie. Komisja konkursowa miała bardzo duży dylemat, przede wszystkim jak skosztować te wszystkie produkty i jak to wszystko ocenić, ale jakoś dzielnie daliśmy sobie radę. Więc nagrody są dla kół następujących. Będę czytała, następująco, wymieniała koła. Stowarzyszenie Nasz Los w naszych rękach w Brzostku za potrawę Żurek Brzostecki. Zapraszam przedstawiciela, przedstawiciela, przedstawicielkę koła po odbiór nagrody. Następnie zapraszam Stowarzyszenie Zawisłocze Pilźnieńskie za potrawę Zalewajka. Tu jeszcze dodatkowo nagroda od starosty. To jeszcze raz zapraszam Stowarzyszenie Zawisłocze Pilźnieńskie za potrawę Zalewajka. Gorące brawa za tą potrawę. Następnie nagradzamy Stowarzyszenie Kół Gospodyń Wiejskich w Dzwonowej za bułkę drożdżową. Zapraszamy przedstawiciela po odebranie nagrody. Następnie zapraszamy Koło Gospodyń Wiejskich w Słotowej za podkarpacką kwaśnicę ze skwarkami. Zapraszamy serdecznie. Mamy panię przedstawicielkę z tego Koła Gospodyń Wiejskich. Następnie zapraszam przedstawiciela Koła Gospodyń Wiejskich Nasz Dęborzyn w Dęborzynie za potrawę pajda chleba ze smalcem, z ogórkiem i kawą zbożową.
W następnej kolejności zapraszamy po odbiór nagrody przedstawiciela Koła Gospodyń Wiejskich Wisowej za zupę grzybową z kluseczkami drobionymi. Zapraszamy po odbiór nagrody. Tutaj powstał problem, czy to są lane kluski drobione, czy szarpane, bo co region to różna nazwa, a skład jest ten sam. Mąka, jajko, jajko od szczęśliwej kury. Zapraszam następnie Koło Gospodyń Wiejskich Lubecka za kołacz z serem. K G W Lubecka, zapraszamy. W następnej kolejności zapraszamy do odebrania nagrody Stowarzyszenie Koła Gospodyń Wiejskich Zasowianie, Zasowianki za ciasto ucierane na maślance. Nie wiem, czy pani jedna sobie poradzi z odebraniem. Zapraszam serdecznie Koło Gospodyń Wiejskich z Wierniku za żeberka w kapuście. Tak, proszę, bo gorące brawa. Następnie proszę Koło Gospodyń Wiejskich w Bukowej za pierogi z bobem. Wyśmienita potrawa. Także zapraszam przedstawiciela tego K G W po odbiór. Jest wsparcie. Następnie zapraszam po odbiór nagrody Stowarzyszenie Dębowa Razem w Dębowej za kompot ze śliwek. Zapraszamy panią bardzo serdecznie. Następnie zapraszamy Koło Gospodyń Wiejskich w Grabinie za pierogi z serem i miętą. Są to pierogi zrobione na słodko.
Następnie zapraszam po przedstawiciela K G W Stara Jastrząbka za produkt prodziaki z serem po odbiór nagrody. Mamy panią. Następnie zapraszam przedstawiciela Koła Gospodyń Wiejskich Bielowianie za produkt pamoła śliwkowa. I zostało nam ostatnie koło Gospodyń Wiejskich w Lubczych za ciasto z jabłkiem. Także zapraszam przedstawiciela po odbiór nagrody. Wszystkich Państwa zapraszam serdecznie do degustacji tych potraw, które można tutaj w tym namiocie jeszcze pozostało i coś tam możemy spróbować, degustować. Zapraszamy serdecznie i poproszę jeszcze gorące brawa dla pań, które przygotowały te wszystkie produkty dla nas, że mogliśmy tutaj być, cieszyć się i możliwe pokosztować tego wszystkiego. Jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Serdecznie dziękuję panu marszałkowi, całej komisji. A teraz zapraszam na przejście między stołami. Pan marszałek zapozna się z kobietami z kół gospodyń. Zapraszam. Tak, tak, z produktami oczywiście. Wspólnie ustawimy się na zdjęcia i
Może panie poprosimy do przodu do wspólnej fotografii.
Dziękuję bardzo.
A właśnie, na paradę.
Nie, tak,
Jak nie ma internetu, to ona nie żyje.
Janek.
Szanowny Panie Marszałku, Panie Starosto, Pani Starosta, drodzy samorządowcy, Panowie Burmistrzowie, byli, był z nami Pan Wójt Żyrakowa, Pan Marek Rączka, drodzy radni, przybyli goście, a przede wszystkim panie i panowie z kół gospodyń wiejskich, bez których ta dzisiejsze, to dzisiejsze spotkanie, ta dzisiejsza Jużyna nie miałaby sensu. Także cieszę się, panie marszałku, że możemy gościć tutaj w Jodłowej tę, tą piękną inicjatywę Urzędu Marszałkowskiego w postaci tej Jużyny, tutaj tego święta potraw żniwiarskich. Tutaj panie z naszego powiatu, ale nie tylko z naszego powiatu, bo i z Małopolski, sąsiedni powiat tarnowski też tutaj wspiera panią Anię, która tutaj gości, gości wszystkich przyjmuje jak tylko może, dwoi się, troi i żeby wszystko ładnie wypadło. Ale szanowni państwo, Festiwal Potraw Kulinarnych Żniwiarski. Kultywujemy tą tradycję dzięki kołom gospodyń wiejskich, dzięki wsparciu tutaj pana marszałka, pana starosty, przy współpracy pań z kół gospodyń wiejskich, ale też dzięki temu wspominamy tutaj ciężką pracę rolników. Widzieliśmy tutaj na tych inscenizacjach, co prawda były to takie raczej żartobliwe inscenizacje, ukazujące ten, ten wieczorek, ten, tą jak gdyby tą wieczerzę tych, tych żniwiarzy, którzy po trudzie całodziennego, całodziennej pracy jak gdyby odpoczywali, przeżywali, wyciągali wnioski, ale oddajemy hołd, oddajemy hołd i jak gdyby z wdzięcznością patrzymy i z uznaniem na tą ciężką pracę rolników, którzy dawniej bardziej mozolnie jak gdyby musieli się przykładać, ale dzisiaj pomimo tego, że ta technika weszła na tą polską wieś, sens pracy rolnika zostaje ten sam. Zapewniają nam jak gdyby żywność mieszkańcom i dzięki nim mamy ten chleb na tych naszych stołach. Także tutaj przez ten pryzmat tego wieczorka, tego tej Jużyny, jak gdyby oddajemy hołd tym spracowanym rękom rolnika. To jeden aspekt. Drugi aspekt, który nam jak gdyby przybliża te dawne, dawne zwyczaje. To, że ludzie mieli czas, żeby wieczorem się spotkać, żeby pójść do wspólnego żniwa, e, sąsiad do sąsiada. Dzisiaj wykosili jedno pole, jutro kosili u sąsiada drugie pole i jak gdyby była ta, Taka symbioza, symbioza ta sąsiedzka, to też tak jak gdyby e, pamiętamy o tym i wspominamy mile, wspominamy mile. Niektórzy pamiętają to jak gdyby z autopsji, inni to z przekazów swoich dziadków czy tam swoich rodziców. Także dziękujemy tu Kołu Gospodyń Wiejskim za to, że kultywują tą tradycję, za to, że jak gdyby wymieniają te doświadczenia między, między sobą, no bo jak tutaj wspomniałem wcześniej, są zarówno koła gospodyń wiejskich z północy powiatu i tutaj z południa powiatu. Pomimo, pomimo tego, że jakby to jeden powiat, ale te tradycje i te zwyczaje były, były różne i dzięki temu możemy jak gdyby nabierać doświadczenia i przekazywać tym młodszym pokoleniom. Także dziękujemy serdecznie. Tutaj pan marszałek i pan starosta przekazali sprzęt. My też jako samorząd gminny wspólnie z radnymi uczestniczyliśmy, wspierając tę, tą dzisiejszą imprezę. Tutaj Koło Gospodyń Wiejskich z Dzwonowej uczestniczyło w takim konkursie Wspieranie kultury i sztuki, ochrony dorobku kultury i dziedzictwa narodowego i otrzymali od nas trzy tysiące złotych. Pozwolę sobie to przekazać na, na ręce pani prezes, która jest tutaj gospodarzem. I oczywiście tutaj też wspieraliśmy w kwocie trzech tysięcy dwustu złotych, jak gdyby takie indywidualne nagrody dla każdej, dla każdego koła, który uczestniczył w dzisiejszym festiwalu potraw. Także z wielką przyjemnością, wspólnymi siłami tutaj organizujemy tą, tą naszą wspólną imprezę i dziękuję wszystkim współorganizatorom, że zaufali tutaj pani Ani i że, że jak gdyby oddają tutaj to, to swoje serce i jak gdyby ten wkład finansowy, żeby kultywować tą naszą polską żniwiarską tradycję, jaką jest podwieczorek żniwiarzy Jużyna. Także brawa tu dla organizatorów i dla pana marszałka, dla pana starosty, dla pani starosty i oczywiście dla wszystkich kół gospodyń wiejskich na czele z szefową panią Anią Mikrut. Dziękuję serdecznie. Pani Aniu, oddaję, oddaję władzę.
Zapraszam teraz pana marszałka, pana starostę na sekundeczkę między koła, a państwa zapraszam na gulasz, a później będzie muzyka, zaraz się będą rozkładać duet. Zapraszam państwa do tańca, będziemy się wspólnie bawić. I na degustację do nas stoły, popróbować pyszności, które przygotowały koła gospodyń wiejskich z naszego powiatu i z sąsiedniego, z Małopolski. Serdecznie państwu dziękuję, zapraszam do wspólnej zabawy.
Gdzie stary młyn nad wodą stał, a w dali ciemny las. Na wpół przymknięte oczy twe ujrzałam pierwszy raz. Patrzyliśmy jak spoza chmur księżyca gwiazda świt. Tak mocno całowałeś mnie, ja w oczach miałam łzy. Przy starym młynie, przy starym młynie, oddałam serce, maleńkie serce swe. Oboje wiemy, że nocą ciemną przy starym młynie najlepiej ukryć się. Przy starym młynie, przy starym młynie oddałam serce, maleńkie serce swe. Oboje wiemy, że nocą ciemną przy starym młynie najlepiej ukryć się. Przestał istnieć dla mnie świat, tę cichą, cichą noc. Na wpół przymknięte oczy twe, ty wziąłeś mnie w moc. O niczym nie myślałam już, ze szczęścia głos mi brzmiał. Przez jedną chwilę z tobą dziś swe serce tobie dam. Przy starym młynie, przy starym młynie oddałam serce, maleńkie serce swe. Oboje wiemy, że nocą ciemną przy starym młynie najlepiej spotkać się. Przy starym młynie, przy starym młynie oddałam serce, maleńkie serce swe. Oboje wiemy, że nocą ciemną Przy starym młynie najlepiej spotkać się.
Ja stoję przy oknie i liczę srebrzące się gwiazdy. One są jedynym mostem, co połączą nas. Kochaliśmy się, lecz szukaliśmy szczęścia w oddali. Nie szukaj tam szczęścia, bo znajdziesz go tutaj wśród nas. Jak długo gwiazdy lśnią, tak długo kwiaty są, tak długo wierzę w miłość, przeznaczenie swe. Księżyca blady cień gaśnie, gdy wstaje dzień. Ja mówię ci ostatni raz, że kocham cię. Wśród lądów Alaski, wśród zielonych palm na Hawaii. Szukałem tam szczęścia, znalazłem tęsknotę i żal. Nie szukaj tam szczęścia, miłości nie znajdziesz w oddali. Wróć do mnie z powrotem, połączy nas miłość i czas. Jak długo gwiazdy lśnią, tak długo kwiaty są, tak długo wierzę w miłość, przeznaczenie swe. Księżyca blady cień zgaśnie, gdy wstaje dzień. Ja mówię ci ostatni raz, że kocham cię.